8 marca 2021 roku odbył się długo wyczekiwany jubileusz 25-lecia Wyższej Szkoły Informatyki i Zarządzania w Rzeszowie. Ze względu na zaistniałą sytuację epidemiologiczną tradycyjne świętowanie zastąpiono formą hybrydową. Głównym wydarzeniem jubileuszowych obchodów było uroczyste posiedzenie Senatu i Konwentu WSIiZ, podczas którego podjęto uchwałę jubileuszową, a prezydent i pomysłodawca założenia uczelni doktor habilitowany inżynier Tadeusz Pomianek, profesor WSIiZ, podzielił się swoimi refleksjami dotyczącymi pracy na uczelni. Treść uchwały została dumnie odczytana przez doktora Olgierda Unarskiego, reprezentującego głównego założyciela WSIiZ, Stowarzyszenie Promocji Przedsiębiorczości. W trakcie posiedzenia powołano również nowych członków trzeciej kadencji konwentu, organu opiniodawczo-doradczego działającego przy prezydencie WSIiZ, w skład którego weszli przedstawiciele renomowanych firm i instytucji. Poniedziałkowe wydarzenie to dopiero początek świętowania 25. rocznicy powołania WSIiZ. Już teraz zapraszamy do aktywnego śledzenia strony jubileuszowej oraz portalu uczelni, gdzie pojawią się bieżące informacje na temat planowanych wydarzeń.